Hit kolejki w Bytomiu i pierwszy spadkowicz to wydarzenia tej serii spotkań w Betclic drugiej lidze. Ponadto trwa zacięta walka o występ w barażach, a także o uniknięcie degradacji. Zapraszamy na nasz magazyn. Zaczynamy od zestawu par 30. kolejki. Oczywiście największe emocje budziło spotkanie w Bytomiu, gdzie wicelider gościł trzeci zespół ligi. Ciekawie powinno też być w Szczecinie, Krakowie, Jastrzębiu-Zdroju i w Bielsku Białej. Zagłębie Sosnowiec grało ostatnio słabo, nie wygrało od 4 spotkań i wypadło ze strefy barażowej. W klubie uznano, że to czas na zmianę trenera i Bartłomiej Bobla zastąpił Marka Saganowskiego. Wydawało się, że pierwsza przeszkoda będzie łatwa do pokonania, bo Zagłębie mierzyło się niemal już z pewnym spadkowiczem przed ostatnią w tabeli Skrą Częstochowa. Sosnowiczanie pierwsi stworzyli zagrożenie. Bartosz Zawojski zaatakował lewą stroną, wbiegł w pole karne i podał do Bartosza Snopczyńskiego, a napastnik Zagłębia zwiódł rywala, strzelił jednak za słabo i Bartosz Warszakowski odbił piłkę, a dobitka Zawojskiego była już z pozycji spalonej. Skra szybko pokazała, że u siebie nie zamierza się bronić. Jakub Okusami wywalczył rzut wolny blisko narożnika pola karnego. Wydawało się, że Jakub Niedbała będzie podawał, tymczasem zdecydował się na strzał przy bliższym słupku i zaskoczył Kacpra Siutę. Gol napędził Częstochowian. Za chwilę akcję między sobą rozegrali Wiktor Szywacz i Piotr Nocoń. Ten drugi uderzył z ostrego kąta, ale tym razem Siuta był czujny. Goście nie potrafili zareagować i musieli bronić się przed kolejnymi atakami. Tym razem po akcji prawą stroną Bruno Wacławek strzelił z 16 metrów i obrońca Zagłębia podbił piłkę zmierzającą do bramki. W końcówce prezent Zagłębiu sprawił Nocoń, który tak źle zagrał do tyłu, że Snopczyński pobiegł sam na bramkę, minął nawet bramkarza, ale wracający Nikodem Leśniak-Paduch naprawił błąd kolegi. Po zmianie stron Zagłębie zyskało przewagę, tyle że obrona Skry była bardzo długo szczelna. Po indywidualnej akcji Zawojski świetnie podał do Kamila Bilińskiego, jednak strzał obronił Warszakowski. W 77 minucie dośrodkowanie z prawej strony zamknął Artiem Suchocki. Uderzenie Ukraińca ponownie odbił bramkarz Skry. W doliczonym czasie Zagłębie miało jeszcze rzut rożny. Dośrodkował Patryk Mularczyk, a nabiegający Oleksij Bykow wyskoczył bardzo wysoko i doprowadził do remisu. I takim wynikiem zakończyło się spotkanie w Częstochowie. W Bielsku Białej spotkały się ze sobą zespoły, które ostatnio są w formie. O Podbeskidzie jest niepokonane od 6 spotkań, a Resovia w tym samym czasie przegrała tylko raz. W 5. minucie zaatakowali gospodarze. Dawid Dziwniel wrzucił w pole karne, Wojciech Szumila strącił piłkę, a Macieja Górskiego o ułamki sekund ubiegł Jakub Tetyk. Niemal 20 minut później błąd popełnił Krystian Szymocha. Górski stanął ponownie przed szansą, ale bramkarz Resovii odważnie wybiegł za pole karne i zatrzymał strzał.
W końcu przebudziła się też Resovia. Indywidualną akcję przeprowadził Maksymilian Hebel. Poradził sobie z jednym rywalem, strzelił jednak niecelnie. Wciąż groźniejsze było Podbeskidzie. Marcin Urynowicz podał przed pole karne do Szumilasa, ten od razu strzelił i znów umiejętnościami popisał się Tetyk. W drugiej połowie nadal lepiej spisywali się gospodarze, ale mieli problem ze stworzeniem okazji. Wyczuli to rywale. W 67 minucie Hebel rozegrał piłkę z Adrianem Małachowskim, świetnie wypatrzył Bartłomieja Eisenharta i było 1-0. Natychmiast zareagowali bielszczanie. Zza pola karnego mocno uderzył Szumilas, minimalnie nad poprzeczką. W 79 minucie kolejny atak. W pole karne zagrał Mateusz Kizyma, piłkę próbował wybić Maciej Kowalski-Haberek. Ta trafiła w nogę Bartosza Florka i wpadła do siatki. Tuż przed końcem daleki wyrzut z autu Eisenharta, głową do tyłu strzelił Kowalski-Haberek i Konrad Forenc miał duże problemy, by obronić. Piłkę meczową mieli jednak gospodarze. Lucjan Klisiewicz dokładnie podał do Florka, ale ten fatalnie przestrzelił i spotkanie zakończyło się remisem. W pięciu ostatnich spotkaniach Pogoń Grodzisk Mazowiecki wygrała tylko jedno i w tabeli miała już tylko punkt przewagi nad wiceliderem. Tym razem gościła walczące o utrzymanie rezerwy Zagłębia Lubin i choć była faworytem, to rywale w 2025 roku zdobyli tyle samo punktów. Gospodarze szybko doszli do głosu. Po dośrodkowaniu z rzutu rożnego Nikodema Niskiego Karol Nojszewski w dogodnej sytuacji główkował jednak nad bramką. Niezłą okazję mieli też w 17 minucie. Rzut wolny sprzed pola karnego. Jakub Apolinarski kopnął mocno, tyle że w mur. Przewaga Pogoni rosła. Apolinarski dostał podanie na prawej stronie, wbiegł w pole karne i sprzed linii końcowej podał do Kacpra Sommerfelda, ale ten źle trafił w piłkę. W 36 minucie dośrodkował Damian Jaroń, futbolówka spadła pod nogi Kamila Odolaka. Strzał napastnika Pogoni zablokowali jednak obrońcy Zagłębia. Goście bardzo dobrze się bronili, a tuż przed przerwą udało im się zagrozić bramce rywali. Jaroń popełnił błąd, Hubert Adamczyk wbiegł w pole karne, strzelił, jednak został zablokowany. Piłkę przejął Jarosław Jach, mocno uderzył i zmusił do dużego wysiłku Dmytro Sydorenkę. Po zmianie stron jeszcze mocniej zaatakowała Pogoń i już w 47 minucie w polu karnym Jaronia sfaulował Bartłomiej Wandachowicz. Sam poszkodowany pewnie wykorzystał jedenastkę i gospodarze prowadzili. Minęło zaledwie 80 sekund i kolejna akcja gospodarzy. Dośrodkowanie z prawej strony, zamykający akcję Niski, świetnie wypatrzył niepilnowanego Sommerfelda i było 2-0. Zadowolona z prowadzenia Pogoń już nie atakowała tak mocno. Jeszcze tylko w 63 minucie Mateusz Diaz znakomicie zagrał do Jakuba Lisa, ale ten przegrał pojedynek z bramkarzem. Gospodarze pewnie wygrali i zrobili kolejny krok do pierwszej ligi.
Olimpia Grudziądz wciąż nie jest pewna utrzymania i jechała do Szczecina z nadzieją na choćby punkt. Świt nadal ma szansę znaleźć się w barażach o pierwszą ligę i nie zamierza odpuścić. Była więc nadzieja na dobre spotkanie. Od początku grę prowadzili gospodarze. W 15 minucie z rzutu wolnego Grzegorz Aftyka dośrodkował na dalszy słupek, a zamykający akcję Kacper Nowak źle trafił w piłkę. Olimpia stwarzała zagrożenie głównie ze stałych fragmentów. Po rzucie rożnym Bartosz Zbiciak uderzył głową, jednak obok bramki. W końcu udało się stworzyć też okazję z gry. Tomasz Kaczmarek podał do Kacpra Cichonia, ten na prawo do Kacpra Rycherta i Świt uratował słupek. W 36 minucie Dawid Kort przejął piłkę pod polem karnym rywali, wbiegł w szesnastkę i został tam sfaulowany przez Dominika Frelka. Z 11 metrów pewnie strzelił Aftyka i było 1-0. W końcówce pierwszej połowy Iwan Ciupa świetnie zagrał do Kaczmarka, a pomocnika Olimpii w polu karnym przewrócił Rafał Remisz i to goście mieli szansę, by odpowiedzieć z rzutu karnego. Ciupa się nie pomylił i było 1-1. Początek drugiej połowy należał do piłkarzy Świtu. W 53 minucie mieli rzut wolny nieco ponad 20 metrów od bramki. Kort znakomicie przymierzył i było 2-1. Potem Olimpia próbowała ponownie odrobić straty, już po kilkudziesięciu sekundach miała okazję. Z prawej strony dośrodkował Rychert, a minimalnie niecelnie głową uderzył Maciej Mas. Kwadrans przed końcem strzałem z rzutu wolnego bramkarza Świtu chciał zaskoczyć Ciupa, ale Jakub Rajczykowski odbił strzał. W końcówce jedna z nielicznych akcji w drugiej połowie Świtu. Nowak dokładnie podał w pole karne, a Aaron Stasiak popisał się ładnym uderzeniem głową i ustalił wynik meczu. W Jastrzębiu Zdroju zmierzyły się drużyny broniące się przed degradacją. GKS był w strefie spadkowej i do Rekordu Bielsko-Biała tracił tylko 3 punkty. Mógł go więc wyprzedzić w tabeli, bo pierwsze spotkanie wygrał. Początek był wyrównany z lekkim wskazaniem na gości. W 7 minucie z rzutu wolnego dośrodkował Tomasz Nowak, w polu karnym powstało małe zamieszanie, a strzał Piotra Wyroby był za lekki, by sprawić kłopoty Grzegorzowi Drazikowi. Trochę mocniej uderzył Jan Ciućka, ale bramkarz GKS-u też bez problemów złapał piłkę. Po około 20 minutach lepiej zaczęli grać gospodarze i szybko były efekty. Po rozegraniu rzutu wolnego uderzył Jarosław Czerwik i Rekord uratowała poprzeczka. Później GKS prowadził grę, jednak nie stwarzał okazji. Za to Jakub Kępny zdecydował się na indywidualną akcję, dwóch rywali nie mogło za nim nadążyć, ale dużo gorszy był jego strzał. Po zmianie stron GKS miał rzut rożny. Gospodarze rozegrali go krótko, piłka trafiła przed pole karne do Czerwika. 17-letni pomocnik nabrał na zwód Daniela Świderskiego, kopnął po ziemi i zaskoczył Wiktora Kaczorowskiego. 1-0 dla GKS-u. Rekord, choć przejął inicjatywę, nie potrafił zagrozić bramce rywali. Za to Jastrzębianie mieli kolejne okazje. W 60. minucie tuż sprzed pola karnego strzelił Karol Fritz i zmusił Kaczorowskiego do wysiłku. Kwadrans przed końcem Ciućka zagrał prostopadle do Jakuba Rysia, ten obrócił się z piłką, ale uderzył dużo za słabo, by pokonać Drazika.
W 80. minucie akcja GKS-u. Jakub Iskra podał do Macieja Śliwy, mocny strzał pomocnika gospodarzy odbił Kaczorowski. 4 minuty przed końcem złe zagranie zawodnika gospodarzy i przed szansą stanął Świderski. W pole wrócił jednak Śliwa i wybił mu piłkę spod nóg. GKS obronił minimalne prowadzenie, wyprzedził rekord w tabeli i jest tuż nad strefą spadkową. Olimpia Elbląg tylko zwycięstwem nad rezerwami ŁKS-u mogła przedłużyć i tak iluzoryczne nadzieje na uniknięcie spadku. Łodzianie potrzebują jeszcze kilku punktów, by być pewnym utrzymania. W pierwszej połowie lepiej grali goście. W piątej minucie po dośrodkowaniu z rzutu rożnego Lamin Coulibaly strzelił głową obok słupka. Za chwilę w bramkę trafił Alan Siwek, jednak Andrzej Witan obronił. W 27 minucie po dobrym podaniu przed szansą stanął Mikołaj Lipień, ale przestrzelił. Olimpia dopiero przed przerwą stworzyła okazję. Po dalekim wyrzucie z autu i przedłużeniu Dawida Wierzby przewrotką strzelił Oskar Kordykiewicz. W drugiej połowie nadal najwięcej było walki w środku pola. W 62 minucie po akcji lewą stroną sam przed Hubertem Idasiakiem był Dominik Kozera, ale przegrał pojedynek. Za chwilę w drugim polu karnym Witan sfaulował Kacpra Terleckiego i sędzia podyktował rzut karny. Maksymilian Rozwandowicz kopnął w środek bramki i było 1-0 dla ŁKS-u. Olimpii udało się odpowiedzieć też ze stałego fragmentu. Po dośrodkowaniu z rzutu rożnego z bliska wyrównał Wierzba. I takim wynikiem, który dla Olimpii oznacza spadek z drugiej ligi, zakończyło się spotkanie. Zarówno Wisła Puławy, jak i Chojniczanka mają jeszcze o co walczyć. Zespół z Lubelszczyzny broni się przed degradacją, a drużyna z Kaszub może awansować do pierwszej ligi. Lepiej zaczęli goście. Nie minęło nawet 60 sekund, a Dariusz Kamiński świetnie zagrał do Błażeja Szczepanka. Strzał pomocnika Chojniczanki znakomicie jednak odbił Krzysztof Wróblewski. W 10 minucie z prawej strony dośrodkował Mateusz Bąkowicz i niewiele zabrakło, by Marcin Stromecki pokonał własnego bramkarza. Wróblewski w pole jednak zareagował. Chojniczanka zamknęła rywali, ale udało im się wyjść z kontratakiem. Po dalekim wykopie bramkarza sam na sam był Karol Dziedzic, jednak wracający Marcel Stefaniak go sfaulował. Sędzia nie miał wątpliwości i podyktował rzut karny. Z 11 metrów Bartłomiej Juszczyk zapewnił Wiśle prowadzenie. I dalej atakowała Chojniczanka, tyle że Wisła mądrze się broniła. A w 33 minucie indywidualna akcja Juszczyka i strzał, który nie bez trudu obronił Michał Antkowiak. Po zmianie stron napór gości nie malał i były efekty. Tuż po wznowieniu Bartosz Walenciak w polu karnym sfaulował Kamińskiego i sam poszkodowany podszedł do jedenastki. Zmylił bramkarza i było 1-1. Potem bardzo długo żadnej z drużyn nie udało się stworzyć zagrożenia. Dopiero kwadrans przed końcem z linii pola karnego uderzył Jakub Żywicki i Wróblewski musiał interweniować. Okazję miała też Wisła. Z około 25 metrów strzelił Bartosz Wiktoruk, ale Antkowiak obronił. Końcówka należała do Chojniczan. W 82 minucie do bezpańskiej piłki dobiegł Radosław Gołębiowski i mocnym strzałem zdobył gola. 4 minuty później nikt za bardzo nie przeszkadzał Beniaminowi Czajce, więc ten strzelił zza pola karnego i było 3-1.
To jeszcze nie był koniec. W 90. minucie akcja prawą stroną, dośrodkowanie, Kargulewicz nie sięgnął piłki, a kropkę nad i postawił Kamiński i Chojniczanka wygrała w Puławach aż 4-1. Walczący o awans do pierwszej ligi Hutnik zmierzył się z KKS-em Kalisz, który z ostatnich 6 spotkań przegrał aż 5. Faworytem wydawał się więc zespół z Krakowa. Tymczasem goście pierwsi zaatakowali. Już w 5. minucie Nestor Gordillo zagrał do Jakuba Głaza. Obrońca KKS-u nie dośrodkował, a wycofał piłkę do nadbiegającego Adriana Cierpki, który od razu uderzył niezbyt mocno, ale Damian Hojo-Kowalski przepuścił piłkę i było 1-0. Kolejne 40 minut to były próby wyrównania Hutnika i czekanie Kaliszan na okazję do kontrataku. Dopiero tuż przed przerwą szybka akcja KKS-u. Kacper Janiak próbował znaleźć w polu karnym kolegę, jednak gospodarze zdołali wybić piłkę. Po zmianie stron wciąż dobrych akcji było jak na lekarstwo. W 54. minucie dobre podanie dostał Patryk Misiak, dograł do Karola Szablowskiego, ale ten trafił prosto w bramkarza. Chwilę później w polu karnym szarżował Mateusz Sowiński i zdaniem sędziego Wiktor Smoliński go sfaulował. Do jedenastki podszedł Mateusz Kuzimski, bramkarz rzucił się w jedną stronę, napastnik strzelił w drugą, tyle że nie trafił w bramkę. W 68. minucie Daniel Hojo-Kowalski źle zagrał, piłkę przejął Bartłomiej Putno, świetnie wypuścił w bój Kacpra Flisiuka, a ten bez problemu pokonał Damiana Hojo-Kowalskiego i KKS prowadził w Krakowie 2-0. Nie dość, że Hutnik nie potrafił zareagować, to mógł stracić kolejne bramki. Po rzucie rożnym Putny Flisiuk strącił piłkę, ale gospodarzy uratował słupek. Dopiero w końcówce po tak zwanym centrostrzale Kamila Głogowskiego Maciej Krakowiak musiał interweniować. W efekcie spotkanie na suchych stawach zakończyło się małą niespodzianką. Spotkanie kolejki rozegrano w Bytomiu. Wicelider Polonia podjął trzecią Wieczystą. Zwycięstwo niemal gwarantowało gospodarzom bezpośredni awans do pierwszej ligi, bo przewaga nad krakowianami na 4 kolejki przed końcem urosłaby do 9 punktów. Wygrana Wieczystej pozwoliłaby zmniejszyć straty do drugiego miejsca do 3 oczek. W 8. minucie spod linii bocznej z rzutu wolnego dośrodkował Daniel Ściślak. Grzegorz Szymusik źle trafił głową i piłka przeleciała daleko od bramki. Problemy z celnością miał też Oliwier Kwiatkowski, który miał sporo czasu, by przymierzyć, a strzelił wysoko nad poprzeczką. Najbliżej celu był w 27. minucie Konrad Andrzejczak, jednak też nie zdołał trafić w bramkę. Przez ponad pół godziny Wieczysta niemal wyłącznie się broniła. Dopiero w 33. minucie po podaniu z lewej strony Rafael Lopez od razu zagrał piłkę, a Michał Trąbka strzelił tuż nad bramką. W drugiej połowie obie drużyny miały problemy ze stwarzaniem dogodnych okazji. W 73. minucie Trąbka podał do Diana Wukojewicza, jednak strzał Szweda nie mógł zaskoczyć Aksela Cholewińskiego. Lepiej było w końcówce. Po dośrodkowaniu Bartosza Brzęka głową uderzył Tomasz Swędrowski i tym razem bramkarz Polonii musiał się wykazać umiejętnościami. W 87. minucie po rzucie rożnym i zgraniu piłki do środka sędzia podyktował rzut karny za faul Wukojewicza na Kamilu Wojtyrze.
Napastnik gospodarzy wziął piłkę, ustawił na 11 metrze i pewnie pokonał Antoniego Mikułkę. W doliczonym czasie jeszcze szansa dla gości. Długie podanie Trąbki, bramkarza Polonii uprzedził Czuma, ale piłka minęła bramkę. Polonia pokonała Wieczystą i jest już niemal pewna awansu do pierwszej ligi. Oto wyniki 30. kolejki Betclic drugiej ligi. Dzięki wygranym Pogoń i Polonia już w następny weekend mogą świętować awans na zaplecze Ekstraklasy. Kolejna porażka Wieczystej sprawiła, że ma już tylko punkt przewagi nad czwartą Chojniczanką. O dwa pozostałe miejsca w barażach bije się nawet 6 klubów. Na dole tabeli definitywnie z drugą ligą żegna się Olimpia Elbląg, a za tydzień jej los może podzielić Skra Częstochowa. Do strefy bezpośredniej degradacji spadł Rekord, ale walka o utrzymanie będzie trwała do końca, a spadkiem zagrożone są zespoły od 11 miejsca w dół. W klasyfikacji strzelców bez zmian, choć Kamil Wojtyra zdobył 18. bramkę i do lidera Daniela Świderskiego traci 3 gole. Trzecie miejsce zajmują wspólnie Kamil Biliński z Zagłębia Sosnowiec i Maciej Górski z Podbeskidzia z 12 trafieniami. Wydarzeniem 31. kolejki będzie spotkanie czwartej Chojniczanki z trzecią Wieczystą. Na skróty z tego i pozostałych meczów tej kolejki zapraszamy do magazynu Betclic drugiej ligi. Tymczasem zasubskrybujcie nasz kanał, by być na bieżąco ze wszystkimi wydarzeniami. Do usłyszenia.